Jak wiemy, policja kłamała w głośnej sprawie Sebastiana Majtczaka, twierdząc, że jego auto nie brało udziału w wypadku samochodowym. I w chwili, gdy taki wstęp uznałem za bardzo zasadny w kwestii sprawy, o jakiej zaraz opowiem, świat dowiedział się o kolejnej aferze z udziałem nie tyle niekompetentnej, co po prostu kłamliwej policji. Rozpędzony żołnierz potrącił prawidłowo przechodzącą przez pasy czternastolatkę, a sąd oparł swój wyrok jedynie o notatki policjantów, które, jak się okazało, nie były zgodne z prawdą. Obie te sprawy łączy fakt powiązań sprawców z policjantami w ich rodzinach. I gdyby nie dociekliwość nawet nie tyle mediów, co w pierwszej kolejności zwykłych internautów, oba te wydarzenia uszłyby sprawcom zupełnie płazem lub kara okazałaby się niewspółmierna do dokonanego czynu. Wypowiedzieć takie słowa w tych obu przypadkach to jak nie powiedzieć nic, więc pozwólcie, że nadmienię o tym w bardziej należyty sposób. Trzyosobowa rodzina paliła się żywcem w samochodzie, który stał się dla nich śmiertelną pułapką, w tym dziecko. Śmierć w płomieniach, rozumiecie? Policja po wypadku podała mediom dziwny komunikat. Wskazywał, że na autostradzie rozbiło się tylko jedno auto, że rodzina trafiła w barierki. Dopiero strażacy ujawnili mediom, że na miejscu było też rozbite BMW, a internauci szybko rozszyfrowali, do kogo należało. Zaraz po wypadku pojawiały się doniesienia o rzekomych rodzinnych powiązaniach łódzkiej policji z rodziną biznesmena. Policja takim powiązaniom oficjalnie zaprzeczała. Sprawę zachowania policjantów dwukrotnie badała prokuratura i dwa razy umorzyła postępowania, nie dopatrując się w zachowaniu policjantów żadnych nieprawidłowości. Zagadek jest więcej, bo w wywiadzie Majtczak powiedział, że po wypadku został zabrany do samochodu policjantów, którzy jeździli z nim 2 godziny po różnych miastach, by pobrać krew do badań. I dopiero po 2 godzinach udało się znaleźć zestaw do pobrania krwi. Co oczywiście budzi kolejne podejrzenia, zupełnie tak jakby dawano mu czas na przykład na wytrzeźwienie. Służby podawały też informacje o zbadaniu połączeń telefonicznych i ustaleniu, iż takich nie wymieniano między członkami rodzin w policji tego wieczora. Choć każdy ogarnięty człowiek wie, że rozmawiać głosowo nie trzeba przez telefon, bo wystarczy zrobić to na przykład poprzez WhatsAppa. W przypadku drugim rozpędzony żołnierz masakruje nastolatkę na pasach. Dziewczyna doznała złamań kręgosłupa, nogi, ręki, miednicy, obojczyka i wstrząśnienia mózgu. Film z tego zajścia wygląda przerażająco. Dziewczyna odlatuje na kilkanaście metrów uderzona pojazdem i sunie ciałem bezwładnie po asfalcie.
W tej sprawie policja przekazuje informację, jakoby dziewczyna wtargnęła na pasy, wierząc tylko zeznaniom kierowcy. To dlatego, że jego rodzina ma koneksję z policją w tym mieście. Wyjątkowo bulwersująca w tych sprawach była praca policji, która mataczyła, kłamała i nie dopełniała należycie swoich obowiązków. Można wręcz powiedzieć, że współpracowała ze sprawcami tych wydarzeń. My nie mówimy o anulowaniu mandatu za złe parkowanie przez wujka policjanta w rodzinie. Tutaj ludzie mogą palić się żywcem i łamać swoje kręgosłupy przez bandytów na drogach, a policja będzie ratować swoich. Nie robię filmu o kierowcy BMW na autostradzie czy żołnierzu potrącającemu dziewczynkę na pasach, ale przytoczenie tych historii jest zasadne odnośnie wniosku, jaki wysnuję w tej, co nastąpi. Bowiem mam ogromne podejrzenia, że policja nie potrafi znaleźć poszukiwanego w sprawie, o której zaraz opowiem. Tylko dlatego, że jest on rodziną jakiegoś policjanta. Policja bezskutecznie poszukuje właściciela psów, które dotkliwie pogryzły chłopaka w środku miasta. A ja przedstawię wam kilka sposobów, które pozwolą na jego szybkie ujęcie. Dwa amstafy zaatakowały jadącego na deskorolce przez krakowskie bulwary mężczyznę. Obrażenia były ogromne, bo chłopak doznał poważnych uszkodzeń jąder, penisa i okolic krocza. Na tyle poważnych, że po ataku miał problemy z normalnym funkcjonowaniem. Właściciele psów jak gdyby nigdy nic uciekli z miejsca zdarzenia. To wydarzenie bulwersuje mnie z kilku powodów. Z powodu ogromnej patologii właścicieli czworonogów, którzy z miejsca zdarzenia uciekają bez udzielenia poszkodowanemu pomocy, nawet bez udzielenia informacji na temat tego, czy zwierzęta były szczepione. Również bulwersuje mnie fakt nieujęcia właścicieli psów, mimo tak doskonale sprzyjających ku temu okoliczności całego zdarzenia. Wszystko to miało miejsce w centrum dużego miasta, na oczach ogromnej ilości ludzi, a osoby poszukiwane z dwoma tak ogromnymi i wyróżniającymi się psami łatwo w tłumie nie giną. To wydarzenie jest niechlubnym przykładem rażącego zaniedbania ze strony służb i pozwolenia poszukiwanej osobie na wyjście z tego bez konsekwencji. W trakcie, gdy policja publikuje posty o poszukiwaniu kobiety w klapkach, ja pokażę wam, w jaki sposób bez żadnego problemu mogli ująć sprawcę.
Pierwszym i najbardziej oczywistym sposobem ujęcia właścicieli psa jest prześledzenie monitoringu wewnątrz obiektu i ustalenie, w której minucie dokonał transakcji w barze. Jeśli użył karty, a pewnie tak było, bo to popularna metoda płatności, to dzięki bankom uda się to ustalić. Wystarczy sczytać godzinę z zapisu monitoringu i porównać z godziną listy transakcji w barze. Także jedyne, co trzeba zrobić, to prześledzić uważnie nagrania kamer z wewnątrz obiektu. Wystarczy, by kupił coś w barze, nawet obecny na miejscu przyjaciel pani z psami, i już po jego danych uzyskanych dzięki dokonaniu płatności kartą dojdzie się do poszukiwanej. Po prostu ktoś musi siąść i to zrobić, odpowiednio wcześniej zabezpieczając monitoring. Kolejny sposób złapania sprawcy to również monitoring, tylko nie znajdujący się w restauracjach, a monitoring miejski. Zdarzenie miało miejsce w bardzo ruchliwym miejscu i bogatym w różne atrakcje. To prawie centrum Krakowa, tam kamer jest prawdziwe zatrzęsienie. Wystarczy więc prześledzić monitoring miejski, aby dowiedzieć się, dokąd uciekła osoba z psami. Jej wejście do tramwaju da nam kolejny trop i nowe nagrania z kamer, a zapakowanie psów do auta przedstawi nam jego tablicę rejestracyjną. Będziemy mogli także szukać samochodu po jego modelu. Jeśli zaparkowała niedaleko, to kolejne dane wyciągniemy z parkometrów, które się przy bulwarach również znajdują. Babka wsiada do auta, a my wiemy, że dane swojej tablicy wpisała do pobliskiego parkometru. Auto też już znamy, więc dotarcie do niej po danych związanych z pojazdem to proste zadanie. A nie zapominajmy, że samo śledzenie kogoś przez kamery to banalnie proste zadanie w tym wypadku, bowiem nie musimy podążać za jakąś małą posturą na tle innych ludzi. My śledzimy osobę z dwoma ogromnymi bydlakami, którą łatwo odróżnić na kamerze. Kolejny sposób na dotarcie do sprawcy to książeczka zdrowia psa, czyli po prostu wizyta u weterynarza. Znowu mamy niesamowicie ułatwione zadanie, bo krakowski weterynarz może nie pamiętać takiego psa, bo miał ich tysiące. Nawet doga argentyńskiego może nie pamiętać. No ale dwójkę psów tej samej rasy na wizycie z pewnością weterynarz by pamiętał, a niewykluczone, że psiaki mogły mieć wizyty tego samego dnia we dwójkę. Wystarczy, by policja prześwietliła dane krakowskich weterynarzy i z całą pewnością znajdziemy tam dane właścicielki.
Istnieją pewnie jeszcze inne sposoby, z których zwykli śmiertelnicy nie zdają sobie sprawy. Nie wiem, może chipy w dowodach, może aplikacje szpiegujące w telefonach, te wszystkie inne narzędzia, o których obywatel nie ma prawa wiedzieć, ale inwigilacyjne służby już tak. Albo chociaż postarać się o wizerunek z ostatniej kamery przed kiblem, bo na bank pani była się załatwić, a ta kamera da nam najlepszą jakość twarzy. I znowu można by szukać wraz z zamieszczeniem jakiegoś wizerunku tej osoby. Opcji przecież jest ogrom, a ja nie wierzę, że nic z takimi tropami nie zrobiono. Jak zatem widzicie, podałem mnóstwo sposobów na bezproblemowe i w miarę szybkie odnalezienie właścicielki tych psów. Punkty przeze mnie wymienione są oczywistymi czynnościami dla każdego, nawet średnio rozgarniętego człowieka. Jeśli mając tyle możliwości złapania sprawcy, policji nie udaje się go schwytać, to zaczynam podejrzewać, że właściciel psów to członek rodziny kogoś w policji. Więc ja podsuwam wartościowe tropy, dzięki którym z pewnością udałoby się złapać sprawcę, a policja w tym czasie publikuje u siebie posty o tym, że poszukujemy kobiety mającej na swoich nogach klapki. Jeżeli moje filmy ogląda jakimś cudem reżyser nowej Nagiej Broni albo Akademii Policyjnej, to już ma gotowy scenariusz na nowy film cyklu tych komedii. Tworząc ten film, bardzo nie chciałem bezwiednie obwiniać kogoś za niewykonywanie swojej pracy. Dlatego niedługo po incydencie na bulwarach wysłałem maile do dwóch restauracji tam się znajdujących. Poinformowałem ich, że tworzę film o tym wydarzeniu i potrzebuję informacji na temat tego, czy policja zjawiła się u nich po nagrania z monitoringu. Jednocześnie dodałem, że jeśli odpowiedź nie zostanie mi udzielona, to będzie ten fakt wspomniany w moim filmie. Wszystko dlatego, aby stworzyć materiał jak najbardziej rzetelny, bo łudziłem się, że być może policja faktycznie wykonuje te czynności, a przy okazji publikuje tylko śmieszne wpisy o klapkach na swoim fejsie. Niestety informacji nie otrzymałem. Obie restauracje totalnie olały mojego maila i nie udzielono mi żadnego info w tym temacie. Oczywiście wspominam restauracje tam obecne podczas tego wydarzenia, nie centrum rozrywki, jakie mieści się obecnie, bo trochę czasu minęło i obu podwinęła się noga. Wielu z Was może ciekawi, jaki ja mam interes w tej sprawie i dlaczego zająłem się nią dopiero po tak długim czasie. Te powody są akurat banalnie proste. Mój interes w tym jest taki, że ja sam nie życzę sobie, aby psy rasy agresywnej latały bez kagańców w miejscach publicznych. A sprawą zająłem się dopiero teraz, bo oprócz tego, że uznaję ją za ważną społecznie do nagłośnienia, to dopiero teraz znalazłem na to czas. Jeśli mój kanał nie jest wspierany przez patronów, to nie jestem w stanie dostarczać treści natychmiastowo. I mam wrażenie, że każdy na tym traci. Jestem jak Jason Duval z GTA 6, który chciał łatwego życia w trudnym dla życia mieście. Utrzymywanie się z publicystyki internetowej nie wyszło, więc nie mogę zajmować się YouTube'em tak często, jakbym chciał. I z tego powodu tak ważny materiał, a wielokrotnie wspominany na moich socjalach, że go zrobię, ląduje prawie 2 lata po fakcie. Mówił dla Was detektyw Bunch.
W chwili, gdy kończę montować ten materiał, policja pochwaliła się sukcesem w innej sprawie zlokalizowania tego poszukiwanego mordercy, Tadeusza Dudy. Było o tym ostatnio głośno. Tysiące policjantów wraz z ciężkim wojskowym sprzętem szukało jednego faceta ze wsi, który strzelił sobie w łeb na środku wiejskiej drogi do lasu. Nie wiem, czy wybrzmiało to wystarczająco jasno. Chłop palnął sobie w łeb na środku drogi, a ci szukali go przez 5 dni z użyciem nawet termowizji i nie byli w stanie znaleźć. Co gorsza, nawet zabili komuś psa, rozjeżdżając go na posesji w tych rejonach. A gdy dali sobie zabrać broń w radiowozie, po czym aresztowany ich zabił, to ogłosili nagrodę pieniężną za pomoc w ujęciu mordercy. Pojmali zabójcę dzięki ochroniarzowi pewnego obiektu, a nagrodę, nie uwierzycie, wręczyli samym sobie, samym policjantom. Banda kłamców, leniuchów, niekompetentnych osób i błaznów, którym nawet nie oddałbym psa do popilnowania pod moją nieobecność.